Christine Lagarde, obecna szefowa Centralnego Banku Europejskiego, wcześniej dyrektorka Międzynarodowego Funduszu Walutowego, jest złodziejką. Udowodniono jej sądownie malwersację 400 milionów euro. Sąd odstąpił jednak od wymierzenia jej kary, stwierdzając w sentencji, że jest światowym autorytetem. Z tego powodu jest bezkarna. Jest obecnie szefową Europejskiego Banku Centralnego. Olaf Scholz miał udowodnioną aferę łapówkarską, gdy był burmistrzem Hamburga. Także pozostał bezkarny. Jednak kiedy trafiło na Marine Le Pen, której zarzucono rzekomą defraudację 5 milionów euro w rozliczeniach z Parlamentem Europejskim, została z całą mocą natychmiast ukarana dozorem elektronicznym, grzywną finansową i co najważniejsze zakazem sprawowania funkcji publicznych. Tak działa sprawiedliwość europejska. Wielki czerwony złodziej pozostaje bezkarny, a ktoś, kto ma inne zdanie, choćby był niewinny, to i tak znajdą na niego paragraf. Pokażcie mi człowieka, a znajdę na niego paragraf. Andrzej Wyszyński sformułował to już dokładnie, taką teorię. Teraz działa to w Unii Europejskiej, czerwonej, bolszewickiej Unii Europejskiej. Zapraszam na komentarz.